I teraz taka, taka sfera, która łączy właściwie słowo, łączy obraz i łączy dźwięk nawet i łączy smak. A więc pan profesor Jarosław Dumanowski przedstawi nam, co poznasz smakiem. Wszystko poznasz smakiem, ale to już oddaję głos autorowi. Bardzo proszę, panie profesorze.
Dziękuję. Chciałbym mówić o jedzeniu i będę się posługiwał przykładami z czasów nowożytnych i z osiemnastego wieku, ale moim głównym zadaniem jest pokazanie, że jedzenie jest częścią kulturową, częścią historii kulturowej, co to znaczy i w jakich okolicznościach takie pojęcie czy nurt badań się pojawiły. Moja prezentacja ma tytuł Wszystko smakiem poznasz, jedzenie i historia kulturowa. Wszystko smakiem poznasz to jest cytat. Cytat z książki kucharskiej, z wielkiego, ogromnego rękopisu z tysiąc siedemset pięćdziesiątego siódmego roku, zatytułowanego Zbiór dla kuchmistrza. W środowisku magnackim Pociejów na Wołyniu pani Róża Pociejowa zdecydowała spisać wszystkie najstarsze polskie receptury. Z jednej strony jest to pasja kulinarna, utylitarna, z drugiej strony typowe dla osiemnastego wieku podejście erudycyjne, historyczne w zasadzie. Jest tam taki cytat: wszystko smakiem poznasz, i można odczytywać go dwojako. Raz przez kontekst, w którym się pojawia, czyli pędzenie bimbru i oddzielenie różnych frakcji. Pewnie jest to znane, czy kojarzymy taką operację, a z drugiej strony jest to coś typowego dla osiemnastego wieku, sensualnego, doświadczalnego i ujmowania smaku jako zmysłu poznania, do czego właśnie w osiemnastym wieku doszło, o czym traktuje choćby taka słynna książka, praca Wiktorii van Hoffman, Le Goût des Lumières, Smak oświecenia, po angielsku również wydana, o zmianie podejścia oświeceniowych myślicieli, teoretyków do zmysłu smaku, przez wieki uważanego za gorszy i niższy, razem ze zmysłem dotyku, od zmysłów intelektualnych, od zmysłów wzroku i słuchu, które przekazują pewne wartości. Jest to od stoicyzmu, od chrześcijaństwa zwłaszcza, bardzo zakorzenione w kulturze europejskiej. Kilka słów o pewnych historiograficznych zmianach, czyli od anegdoty, opowiadania o historii jedzenia jako o czymś ciekawym, śmiesznym, ale w gruncie rzeczy nie mającym znaczenia, do pewnych innych ujęć, początków akademickich dyskusji na ten temat.
Potem o szczególnej roli pojęcia smaku i tematyki smaku w wykształceniu się kulturowych badań nad jedzeniem, na przykładzie kilku badaczy i kilka przykładów z osiemnastego wieku i początku dziewiętnastego. Bardzo długo i bardzo wcześnie jedzenie było przedmiotem pracy historyków, ale była to anegdota, w której główne miejsce zajmowały ekscesy obżarstwa, pijaństwa, pewne ciekawostki, potem taki etap życia codziennego, gdzie łączono ze sobą bardzo różne sfery, co uniemożliwiało czy utrudnia specjalizację, nie wprowadza jakiegoś kontekstu, nie wprowadza specjalnej metodologii. To się łączy często z prezentyzmem. O ile jesteśmy w stanie uwierzyć czy praktykować, że badania historii ustroju, historii gospodarki, historii sztuki wymagają pewnej wiedzy na ten temat, to w tej dziedzinie bardzo długo historycy uważali, że wystarczy nam nasza dzisiejsza potoczna wiedza o jedzeniu, albo że jest to tylko popularyzacja, która popularyzacja czegoś ważniejszego, historii politycznej na ogół, i ta popularyzacja badań nie wymaga. Dopiero w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku historia jedzenia weszła do akademii, do świata uniwersyteckiego razem ze szkołą Annales, gdzie czołowym projektem był tak zwany projekt badania racji żywieniowych, czyli ujęcia jedzenia jednocześnie w sposób biologicznego, biologiczny, ekonomiczny i społeczny, co miało być przejawem tak zwanej histoire majoritaire, większościowej, dotyczących wielkich grup ludzi. To są założenia, tak? Nie, nie mówię, że tak było. To są pewne wartości i projekty początkowe. Zakładano, że w ten sposób uda się określić taki moment zwrotny, wielki, nie wiem, jakiś święty graal historii. Taki moment, w którym wybuchła rewolucja demograficzna, umożliwiająca rewolucję przemysłową i powstanie nowoczesnego społeczeństwa. Stało się to wtedy, kiedy ludzie przestali umierać z głodu i zaczęli produkować tak dużo, że część z nich mogła się tym nie zajmować, przenieść się do miasta i robić coś innego. Uważano, że ta opowieść musi mieć ujęcie liczbowe, że to będzie rękojmią, że dawna narracja, metafora, opowieść są częścią dawnej historii powierzchownej, a przedstawienie tego jako liczby zapewni w magiczny sposób wiarygodność otrzymanych badań. Fernand Braudel, znany historyk, jeden z twórców, czy przynajmniej administratorów tego nurtu, w sensie zarządzania Maison des Sciences de l'Homme i innych, innymi wcześniejszymi instytucjami, które, no i samym, samym pismem Annales, które to, to, to wszystko tworzyły i utrzymywały. Pisał jednak o bardzo różnych rzeczach, które w wielu ujęciach były potem pomijane. Na przykład uważał, że najważniejsze w historii jedzenia są cykle smaku. To jest coś więcej niż koniunktura. Cykle są sekularne, tysiącletnie. Tak? Pisząc o tym, że ludzie od Aleksandra Macedońskiego do siedemnastego wieku lubili ostre przyprawy i ostry smak, stwierdzał, że to jest ważne, bo pociągało za sobą rozwój handlu, powstanie gospodarki towarowo-pieniężnej, kontakty z Dalekim Wschodem, odkrycie Ameryki, globalizację i tak dalej. Jednocześnie pisał troszkę, no formułował tam trochę dziwne uwagi, że jakiś kolega mu powiedział, że jakiś kolega mu powiedział, że jeden rzeźnik używa ostrych przypraw do konserwacji czy poprawiania smaku zepsutych przypraw i potem często to trochę już nieświadomie cytowano. Natomiast w siedemdziesiątym czwartym roku, to jest sześćdziesiąty drugi rok, ten jego pierwszy artykuł, w siedemdziesiątym czwartym roku to się kończy. Jego następca, dyrektor Maison des Sciences de l'Homme Maurice Aymar i Françoise Sabin, młoda wówczas badaczka, bardzo długo szefowa Rady Naukowej Europejskiego Instytutu Historii i Kultury Jedzenia, od, od trzech lat dopiero nie pełni tej funkcji, napisali taki podsumowujący artykuł, gdzie stwierdzili, że no, w zasadzie trzeba by teraz się udać w kierunku historii kultury, bo nie wszystko udało się osiągnąć, bo założenia pierwotne były zbyt optymistyczne, a wykonanie nie, nie do końca się udało. Ale to jest przełom, to jest naprawdę systematyczne, poważne badania, ogromne źródła i ujęcie jedzenia jako czegoś ważnego i specjalistycznego w historii. Ja chciałbym zwrócić uwagę na jedną, no kilka, ale jedną z wielu bardzo postaci, która to tworzyła, Jeana Louisa Flandrina, który najpierw zajmował się demografią historyczną i stwierdził, że w demografii najważniejsza jest seksualność. W polskich książkach, artykułach tego autora przy tłumaczeniu słowa seksualność pojawia się, jak to jest po polsku, tłumacze tłumaczyli to rodzina. Podobnie jak w demografii, Flandrin dosyć radykalnie zmienił akcenty tematyki badań nad jedzeniem, stawiając w centrum historię smaku. Stwierdzał dosyć radykalnie i przesadnie, tak, że projekt badania racji żywieniowych, czyli ile ludzie jedli dawniej, w sensie Kalorii, ilości, wartości ekonomicznej. To jest historia jedzenia bez jedzenia. Tak, na przykład, że, że badano produkty, towary i wynagrodzenie, które nie są nawet w sensie takim no, prostym, przeliczeniowym jedzeniem, bo są wynagrodzeniem. Ktoś nie musi tego jeść, ktoś może to sprzedać, ktoś może jeść coś innego jeszcze, prawda? Krowa nie ma kalorii, jak przyjmowano w tych, w tych obliczeniach. Bardzo często w tych obliczeniach przyjmowano różne dane no, z sufitu, tak? Liczba na przykład osób, które coś jedzą, więc, więc chociaż były na końcu liczby, to starano się zwykle je dopasować do liczb dzisiejszych, żeby były wiarygodne, więc wychodziło, że to już było mniej więcej tak jak dzisiaj. Wprowadzone przez niego pojęcie smaku było trochę zaskakujące, bo zdawało się, że jest to taka frywolna, smakoszowska, również anegdotyczna opowieść o kuchni. Tymczasem smak to dla niego była przede wszystkim kategoria estetyczna. I przyjemność, ale również zmysł, dzięki któremu poznaje się różne rzeczy. Nie tylko, nie tylko jedzenie. I jako coś takiego, jako przyjemność, zmysł i kategoria estetyczna, smak jest zawsze związany z wyróżnieniem społecznym, z miejscem w hierarchii, z rywalizacją społeczną, z tożsamością różnego typu, z nakazami religijnymi, postami, czy tabu, czy, czy, czy świętowaniem, z dietetyką, więzią społeczną, komunikacją, czyli mniej więcej ze wszystkim. Wynika to z tego, że wszyscy jedzą, a bardzo długo jedzenie było bardzo ważne. Wbrew pozorom dzisiaj jest o wiele mniej ważne. Kuchnia w jego ujęciu to nie jest taka prosta, uproszczona metafora jedzenia w ogóle. Tak? W naszych polskich badaniach spotykałem się z takimi ujęciami, że badania wzrostu poborowych to kuchnia. Produkcja zboża to kuchnia. Oczywiście wszystko się ze wszystkim wiąże, ale, ale nie zawsze warto to odkrywać pewnie. Istotą kuchni według niego jest taki moment, kiedy towar, produkt, to wynagrodzenie przekształca się w jedzenie. No, czyli gotowanie, przekształcanie, tak? Czyli zasady. Jak zrobić, żeby z czegoś, jak zrobić to, żeby to, co jeszcze nie jest jedzeniem, jedzeniem się stało. A te zasady dotyczą smaku, zdrowia, wyróżnienia, wiedzy, bardzo wielu rzeczy, które za tym gotowaniem stoją, których z reguły sobie czy my, czy profesjonalni kucharze nie uświadamiamy.
Innym takim ważnym, zupełnie zapomnianym badaczem był Jean-Paul Aron, o ile wcześniejszy, bo, bo Flandrin to lata osiemdziesiąte, początek dwudziestego wieku i dziewięćdziesiąte, zmarł w dwa tysiące pierwszym. Jean-Paul Aron to lata siedemdziesiąte. Taka książka o menu, o menu jako tekście, ale o menu jako propozycji, konstrukcji, jako no, odbiciu świata. To już przypomina nam pewne tendencje strukturalistyczne czy postmodernistyczne. Natomiast dzisiaj jest to, jest to coś, co się rozwija, coś, co zostało zinstytucjonalizowane, coś, co łączy się z bardzo różnymi dziedzinami i w zasadzie ta historia trochę traci swoją, swoją specyfikę, bo roztapia się w, w szerszych humanistycznych studiach nad jedzeniem. Przy polskich sprawach pewną inspiracją może być słynny tekst Romana Jakobsona, rosyjskiego lingwisty, który był jednym z przejawów zwrotu językowego, używania metod lingwistycznych w badaniach historycznych czy humanistycznych, gdzie pisał on rece- o recepturach na szczupaka po polsku, doszukując się w nich stylu przekazu ideowego w sposób może trochę no, zaskakujący, bo miał do dyspozycji jeden tekst. My dzisiaj ten tekst pierwotny polski z szesnastego wieku znamy, odkryliśmy go niedawno, opublikowaliśmy w tym zbiorze dla Kuchmistrza, ale to jest naprawdę przełom nie tylko w historii. Inna ważna koncepcja, która uświadamia nam, że to jedzenie dzisiaj naprawdę nie jest takie ważne jak było, to koncepcja gastroanomii oparta na koncepcji rozkładu społecznej Durkheima. Gdy mamy jedzenia dużo, gdy jest tanie, to traci ono nie tylko wartość ekonomiczną, ale i symboliczną. Jedzenie jest dzisiaj obiektem, przedmiotem wolności i wyborów indywidualnych. I jest tak po raz pierwszy w drugiej połowie dwudziestego wieku od tysięcy lat. W efekcie tracimy bardzo wiele. Zyskujemy wiele, tak? Zyskujemy wolność, zyskujemy koniec głodu, ale tracimy reguły, normy, zakorzenienie. Jemy kiedy chcemy, co chcemy, jak chcemy. Kiedyś jedliśmy to, co mama, babcia, szef, pracodawca czy ktoś inny w określony sposób i tego nam brakuje. Brakuje nam norm, co powoduje lęki i tęsknoty żywieniowe. W osiemnastym wieku, żeby tylko pokazać kilka już przykładów, czym jest ta historia jedzenia, to globalizacja, to wielki temat. Bez takiego kontekstu dane proste są no, nieczytelne i niewiele nam opowiadają. To yy, Krytyka postu i Voltaire, który pisze o luksusowym jedzeniu postnym arystokracji i mięsie tanim biedoty i, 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 i także scjentyzm, utylitaryzm, edukacja, to sentymentalizm i naturalizm Rousseau, to początki nowej dietetyki opartej na chemii i fizyce, to wreszcie wegetarianizm. Przykłady Leszczyńskiego i Potockiego może pominę, to chodzi o babę, czyli mit Stanisława Leszczyńskiego i, i znaną od niedawna nam kuchnię francuską, modę na kuchnię Stanisława Leszczyńskiego i jej rolę w Polsce później. Może tylko, może tylko to Paul Trémaux, te, te francuskie przykłady i te wszystkie rzeczy związane z liberalizacją postu, nauką, utylitaryzmem w swych pismach i w niedawno odkrytej przez nas, przeze mnie, książce o konserwacji i przechowywaniu jedzenia. O tym pisał. Natomiast ja chciałbym zwrócić uwagę na to, że generalnie rzecz biorąc, te badania wymaga, wymagają, no tak jak wszystkie badania chyba, rzetelności badawczej, dużej ilości dobrze dobranych źródeł, pracowitości, systematyczności, wielu innych cech, które nie wyróżniają wszystkich historyków. Profesor Jerzy Dygdała niedawno napisał taki niezwykły tekst o rzepie toruńskiej. Rzepa toruńska to pododmiana rzepy, która rosła pod Berlinem i pod Toruniem. Ze względu na słabe gleby wykształciła się tam taka no, dziwna odmiana, taka ma malutki korzeń, pokręcony, trudny w użyciu, ale o niezwykłym orzechowym smaku. Pan rektor Tretyn, fizjolog biologii, wyjaśnił mi niedawno, że to tak się dzieje. Jak roślina ma stres, to produkuje dziwne rzeczy. W ten sposób profesor Jerzy Dygdała połączył kilka charakterystycznych ujęć. Ujęcie botaniczne, ujęcie polityczne, bo był to symbol. To był symbol Torunia, to był prezent, to był ważny towar i ujęcie kulinarne. W ten sposób pan profesor Dygdała zasiał ziarno, które padło na nieurodzajny grunt toruński, tak jak w osiemnastym wieku, i to jest zdjęcie sprzed dwóch tygodni. Udało nam się pozyskać te ziarna, udało nam się wsadzić je dokładnie w tym samym miejscu, gdzie był uprawiany w osiemnastym wieku i za dwa jakieś tygodnie, panie profesorze, spróbujemy to zjeść. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję.